Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy w upiornej kuchni Mieczysława.
W jakiej upiornej, w jakiej upiornej, przecież to standard.
Z okazji Halloween Mieczysław nauczy nas specjalnego dania na to święto.
No,
Co będzie nam potrzebne?
no tutaj takie podstawowe składniki. Ostatnio uczestniczyłem właśnie w zawodach mistrzów kuchni światowej magii i postanowiłem dzisiaj podzielić się z wami swoim najnowszym daniem. To jest danie standardowe, dzisiaj nieco zmodyfikowane, bo jest kolorowe.
To danie na Halloween, powiem tylko.
To jest danie na Halloween.
Co to jest? Co to jest ten pierwszy składnik? Widzę, że wziąłeś patyk, a co to jest to?
No to, to, <clears throat> a to są oczy.
Matko.
Nie, nie, no spokojnie. To są oczy klientów ze sklepu.
<laughs> Matko!
Bez przesady, nie tragizuj. Co robisz, jak odchodzisz, jak kończysz zakupy? No co? Zapłacisz w kasie i odruchowo patrzysz na rachunek. Niektórzy klienci też rzucają okiem. Niektórzy zbyt mocno. No to poszedłem i pozbierałem.
W Lidlu?
Może być w Lidlu. Którego pajączka sobie życzysz?
Skąd pająki?
A, pająki z zielonej łąki. Ha, ha, ale się zrymował. Pająki to jest moja hodowla. Bawię się z nimi na co dzień.
A teraz
A teraz służą mi jako składniki dania, tak, ale one są do tego przyzwyczajone.
jako składnik dania. To dobrze. Dobrze, że tak się już przyzwyczaiły, że nie, nie przeszkadza im to.
Nie, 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 nie protestują.
Nie protestują, nic im nie przeszkadza.
Proszę bardzo, to jeszcze dam jeszcze.
Widzę, że są różnokolorowe.
Czy taki szaszłyk będzie ci odpowiadał?
No fajny, podoba mi się.
No, zobacz, jaki wesoły.
Tu, o, no fajowe.
To, to będzie więcej, tak? Tych szaszłyków?
No, zrobimy dwa.
Mhm. Też oczy widzę, oczy. A tam jeszcze takie małe pomarańczowe kulki są.
A to damy dla ozdoby, to jest...
Co to jest?
No to nic strasznego. To są czaszki. Czaszki dyni, z dyni.
Matko.
Matko, jakie o matko, jakie o matko. Już to zwykłe są.
Ale to one umarły jakoś, tak? Naturalnie. Te dynie.
To, to, to we wrześniu się zbiera, później się zjada, nie?
Mhm. I, I to jakoś trzeba specjalnie nadziać, jest jakaś kolejność, jak to robimy.
Kolejno, <laughs> kolejność jest dowolna.
No wspaniale.
Kolorystyka też. To ładnie wygląda.
Co dalej?
Co dalej? A tutaj mamy taką
A bo to jeszcze więcej potraw świątecznych tu przygotowałeś, tak?
poważniej, tu mamy poważniejszą potrawę.
Już się przygotowujesz do świąt, widzę intensywnie.
To jest tak.
Ta dekoracja. Co tam jest w środku?
Proszę bardzo, to jest na to.
Yy, może zbliżenie. Trochę bliżej. O! To też, też klientów?
To nie wnikajmy w szczegóły. Ta potrawa tak ogólnie nazywa się bigos, tak, bo jest z kapusty. Ale w zależności od tego, co do niej dodamy, to ona przybiera nazwy te, no, zwyczajowe, tak, okazjonalne.
Mhm.
I z uwagi na ten dodatek, to dzisiaj, dzisiaj, dlaczego nie było widać?
Czy nie było widać? Jeszcze raz pokaż do kamery, bo bok kamery.
Proszę bardzo.
O, tak, teraz widać dokładnie.
Dzisiaj się nazywa, to jest angielska, powiedzmy, ice gos.
Rozumiem.
Może być jeszcze bardzo smaczne.
Czy to jest smaczne?
Jakieś wątpliwości?
Nie.
No, mam nadzieję.
Ciekawość tylko, tylko zwykła ciekawość.
Taki ten grymas na twarzy też z ciekawości.
Może, te, może nakryj, wiesz, już, już trzeba przykryć, bo, bo to, żeby nie wyparowała ta potrawa.
Dobrze, żeby nie raziła w oczy.
Że tak, że nie raziła w oczy.
<laughs>
Nie. <laughs> Dobrze, dobrze, wiem.
Trochę upiornie to zabrzmiało. Nie, to, to takie codzienne zabawy kulinarne.
Że to, bo właściwie się zastanawiam, czy, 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 czy ten ajgos też nie, nie jest porażony w oczy.
Bo to ja w ogóle bo często, często, często takie <clears throat> rzeczy robię.
I to na surowo jemy te szaszłyki?
Możemy na surowo. A pani redaktor?
No ja może poproszę, jak, jak, jeśli można inaczej, to ja bym poprosiła inaczej.
Pieczone? Pieczone. Mniej krwi, ale średnio wysmażone, czy mocno, tak?
No tak można mocno.
A może średnio? Tak trochę, żeby z musem było, z sokiem, tak, nie?
Taki, taki well done poproszę.
Dobrze.
Ile?
Hmm, ile tam trzeba?
Hokus pokus. Już.
Ja mogę tego z tymi... Jest jakiś z miodowymi łapkami?
Yy, nie, ale zaraz, zaraz uzupełnię i będziemy mieli taki średnio wysmażony.
Ale może być z tymi czerwonymi.
A to dodamy tak.
O rany.
Proszę bardzo.
Z czym to się podaje, tak? Samo? Sam, same szaszłyki?
Sosem R H minus.
Taki mus.
zero R H minus.
Hmm. Tylko R H, zero R H minus.
Nie, nie, to w zależności od tego, co kto lubi. Ja, ja z kolei wolę zero R H plus.
Mhm. A ja może zjem tak bez niczego, po prostu sobie.
Tak.
Hmm, jakie pyszne, a ten ma jaką główkę fajną tu, oczy. Patrzy się.
No to smacznego. Proszę, no czekam, czekam.
Patrzy się na mnie, on się nam...
A otwieramy buzię. Am. Proszę, ale no, no, poszło. Odważna jesteś.
Pyszne te łapki. Jeszcze się trochę ruszają.
Ja sobie to zjem.
O.
Pajączka.
One jeszcze chyba trochę żyją.
One są nieśmiertelne.
To tym y, akcentem żegnamy.
To co?
Y,
To słuchacze się podzielą z nami wrażeniami.
tak, prosimy o komentarze.
Prosimy o komentarze i co? O, włos na głowie ci się zjeżył. Nie tragizuj, nie, dram, nie dramatyzuj, przecież to jest zwykła świąteczna kolacja.
Pa, pająk czuj, pająk mi się rusza, rusza w gardle. To ja, ja już proponuję pożegnać się
Zapraszam, zapraszam na następne odcinki.
do upiornej kuchni.
Pierwsza pomoc teraz.
Pa, pa.
Pa, pa.
Da.